Firma AGRO RAMI istnieje na rynku od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, czyli już dwudziestoletnie doświadczenie w branży. Zaczęło się tak naprawdę od dystrybucji części do maszyn polskiego pochodzenia. Oczywiście no, w miarę rozwoju rynku, zapotrzebowania naszych klientów staramy się nadążać i urozmaicać ten nasz asortyment. AGRO RAMI może się pochwalić wyłączną dystrybucją na Polskę marki B K T oraz od niedawna marką, marką Starmax, na którą też mamy wyłączność. Kolejnym działem, który AGRO RAMI wprowadziło, był, było wprowadzenie maszyn gotowych. Obok centralnego magazynu, który mieści się w Kościelnej Wsi, koło Kalisza, sześć kilometrów dalej znajduje się plac, na którym sprzedajemy maszyny gotowe. I tutaj AGRO RAMI również może poszczycić się dystrybucją marki Case. Jesteśmy dealerem marki Case w Wielkopolsce, tak samo marki Kverneland oraz marki Weidemann. Automatycznie mając takich producentów oferujemy do tych maszyn również części oryginalne, tych, tychże producentów. Ponieważ AGRO RAMI działa głównie na rynku hurtowym tak naprawdę. Naszymi klientami są klienci hurtowi, czyli sklepy, hurtownie. Posiadamy własną logistykę, która automatycznie pozwala nam na szybką dostawę tych wszystkich, załóżmy, części całego naszego asortymentu. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom naszych dealerów, których tak nazywamy, około pięciuset sklepów w całej Polsce. Od niedawna jest uaktywniona platforma cyfrowa, dzięki której klienci mogą się połączyć z naszym magazynem, sprawdzić dostępność części, e, sprawdzić aktualne ceny i oczywiście dokonać zamówienia online poprzez tą platformę.